Dzisiaj 8 stycznia wybraliśmy się na międzynarodną turu ze Słowenska do Polska. Przyjechaliśmy od Zakopanego nową linią łączącą Bukowinę z Dolnym Kubinem. Wysiedliśmy w Orawicach. Podziwiamy Babią Górę, Wielki Chocz, tu Skoruszyna, tam Pilsko i Babia Góra. Dorotko, uważaj, żeby cię nie zastrzelili. Pięknie widać Morze Orawskie pod Babią Górą. A, to nie narciarz, to zwierzak jakiś. Dochodzimy do szczytu pierwszej górki. Za nami został wyciąg, stok narciarski, a my będziemy już patrzeć w stronę Magury Witowskiej. Tam wyżej mało śniegu.
Ale tak właśnie z tej Zwierowki jakby na Grzesia i potem sobie zjechać, to też fajna wycieczka będzie, nie?
Tak. I na koniec Osobita. Pilsko. Babia Góra. Morze Orawskie w dole. Tam już szczyt następnej naszej górki dzisiaj. Następna góra to już będzie na granicy z Polską Magura Witowska.
Kolejna ambona. Widok w stronę Tatr Zachodnich na Salatyny. Gruba kopa. A tu jakoś paniusia z Zakopanego idzie. A tam za nią pięknie widać Babią Górę. Stamtąd idziemy. Jesteśmy już na stokach Magury Witowskiej. Tu w lewo można by do Witowa, do wyciągu w Witowie, ale my idziemy na Magurę Witowską. Wielki Chocz chowa się w chmurach, w dole Przełęcz Borek, a bliżej nas Orawice. Osobita. Salatyny. Spalona pola. Dorotka idzie w stronę szczytu Magury Witowskiej, a tu mamy ducha. O, jest duch. Jesteśmy na Magurze Witowskiej. Piękny widok na Tatry Zachodnie, Tatry Bielskie. Tam Babia Góra, już otoczona chmurami. I psuje się pogoda, niestety. Dziś ostatni taki piękny dzień. I za chwilę zjeżdżamy na dół, w tamtą stronę. Ze zjazdu film będzie później. I nie tylko ze zjazdu, bo dzisiaj filmowała też Dorotka Nitka.